W kolejnym odcinku gotowania w Azja Deli z Asią dzisiaj co spróbujemy zrobić?
Pad thaia, którego ty już odtwarzałeś.
Próbowałem to zrobić i według mnie jest to danie bardziej skomplikowane niż zupka w naszym poprzednim odcinku, ale jestem ciekawy, jak ty to zrobisz i...
Spróbuję, spróbuję, żeby było dobre i smakowało. Ja już jadłam trochę pad thai, bo w Tajlandii na ulicy można głównie tą potrawę zjeść, jak się jest głodnym.
Mhm.
Dzisiaj zrobimy pad thaia takiego klasycznego, czyli z kurczakiem, nie dla wegetarian ani wegan, ale, ale oczywiście opcje z tofu czy z krewetkami również są dopuszczalne, wtedy bez jajka, wtedy bez sosu rybnego dla wegan. Tutaj mamy kurczaczka pokrojonego, makaron ryżowy, który wcześniej należy, to jest piątka, pięć mili, mili, mililitrów, <laughs> pięć milimetrów.
pięć, pięć metrów. Chodzi o rozmiar.
O rozmiar, o grubość. Wcześniej musi być namoczony. Wystarczy dwie godzinki przed, ewentualnie można też spróbować wrzątkiem, ale wtedy się mocno skleja i ciężko go rozdzielić. Dlatego w, w chłodnej letniej wodzie dwie godzinki namaczamy i czekamy, albo możemy to zrobić dzień wcześniej i rano na przykład tą wodę wylać, jak wolicie. Kiełki, fasoli mung, limonka to już na koniec. Tutaj mamy też orzeszki ziemne prażone, które są już posiekane. Dymka do wykończenia, papryka i grzyby mun. Tylko one są tutaj, słuchajcie, nie, one są namoczone już.
Świeże czy suszone?
My je będziemy kroić w paseczki, też wcześniej namaczamy. Te w wodzie również.
W czym? Okej.
Nie musi być wrzątek, może być letnia, a jeżeli będzie cieplejsza, to one szybciej zmiękną, natomiast im wystarczy godzinka do półtorej.
To są nasze świeże produkty. A czy będziemy do tego używać jakichś sosów?
Tak, aż, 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 aż. Można dwa,
Dwa sosy. Co to za sosy?
można też trzy. Najpierw y, użyjemy sosu przy przygotowywaniu makaronu, sosu y, tak zwanego do pad thaia, który można samemu przyrządzić. Y, proporcje takie jak cebulka, czosnek, y, y, przesmażamy, później dodajemy sos sojowy. Siambal, to wiecie co to jest, taka pasta paprykowa, ewentualnie olejek chili i pasta z tamaryndowca, która jest bardzo ważna, bo ona dodaje taki cytrynowy właśnie y, y, posmak. I to, to jest, to jest kilka składników, które możemy użyć, żeby samemu zrobić taki sos do pad thaia. Natomiast możemy również skorzystać z gotowego, który jest bardzo dobry, smaczny, sprawdzony i u nas w delikatesach sprzedaje się świetnie. Wystarczy na co najmniej sześć porcji, więc... I na koniec zawsze używamy sosu rybnego squid, który jest jedną z najtańszych opcji, ewentualnie premium, bez glutenu, Mega Chef, też sos rybny.
I to jest wszystko. Ewentualnie jeszcze mamy takie zamienniki, na przykład takie pasty w saszetkach do pad thaia gotowe, to też tego można użyć.
Jest dużo składników, przepis wydaje się być skomplikowany, a ten sos jest mocno esencjonalny. Ja już czuję, że to jest taka baza. Ja zmykam za kamerę i jestem ciekawy, co z tego zrobisz.
Już. Słuchajcie, zawsze przed gotowaniem, przed rozgrzaniem patelni musicie mieć wszystko przygotowane, czyli pokrojone. Ja jeszcze nie mam pora, więc sobie pora pokroję w takie paseczki. Mamy jeszcze grzybki mun, których nie pokroiliśmy, a one są namoczone, więc trzeba je będzie tutaj w jakiś sposób też już skroić. Też takie cieniutkie niteczki. Chrupią. Jeszcze chrupią, ale przy smażeniu będą, no na oleju na przykład rzepakowym wystarczy, można kokosowy użyć.
Na czym smażymy?
Także odrobinkę. Rozgrzeje nam się. To jest patelnia, tak, tak zwany płaski wok. W niej się bardzo fajnie e, przesmaża, bo nie wypada nam wszystko z takiej, jak, jak z takiej płaskiej. O, już się robi. Teraz będziemy po kolei dawać tak jajo. I to jajo, to jajo, słuchajcie, robimy tak, że musimy je tak, tak przynajmniej mnie uczono na Koh Samui, jak na wokach miałam taką szpadkę metalową i musiałam je siekać. Ono, on ma być taki, o, nie jajecznica, ale takie odcięte. Dobra, to sobie teraz dajemy na bok i dajemy teraz tak, kurczaczka. To, co musimy przesmażyć. No, zaraz złapię. Kurczak się zamknął już, w sensie ma kolor, czyli się dobrze usmażył. Dodajemy warzywa i jeszcze kiełki. I przesmażamy. I zaraz będziemy dodawać właściwy sos. Teraz już sobie tak przesmażamy. I teraz dodajemy dwie łyżki tego sosu. Ja bym dała nawet dwie i pół, bo tu mamy dość dużą porcję, ona na pewno będzie na dwie osoby. W przepisie naszym jest oczywiście, są proporcje wypisane, także jak będziecie chcieli dla trzech, dla czterech osób, to sobie powielicie te ilości, gramatury. I teraz dajemy makaronik. Zmniejszamy trochę temperaturę i dolewamy wodę. On, on sobie dojdzie tak ze sto mililitrów.
I teraz tak, sos złapię z wodą. Słuchajcie, na koniec można jeszcze zamiast używać sosu sojowego do tego, żeby bardziej słony był, bo można sobie podkręcać smak. My dajemy jeszcze menmę. Menma to jest taki bambus gotowany najpierw, a później marynowany w sosie sojowym. I on jest bardzo słony, ale nie czuć tego bambusa tak bardzo. Ja nie lubię bambusa. Takiego świeżego z puszki, jak otwieram, to albo wrzątkiem trzeba przelać, ma specyficzny zapach. Dla mnie nieprzyjemny, nie jestem w stanie jakoś... Natomiast taki już marynowany w sosie sojowym jest bardzo no, przyjemny, przyjemny. I słuchajcie, praktycznie mamy już gotowego pad thaia. Ta menma jest mięciutka, więc ona dużo czasu nie potrzebuje. Serwujemy go za chwilkę, ale ostatni last touch, czyli sos rybny. Niedużo. Ja sobie to złapię, dosłownie takie coś. Chyba że ktoś lubi bardziej rybny smak. Wiadomo, weganie to w ogóle, chociaż mogą zamienników używać rybnych na bazie kombu. I mamy to. Mamy to, możemy serwować. O, jaka porcja.
To jest porcja dla prawdziwych żarłoków.
Mhm. Czekaj, tą patelnię może wykańczamy
Orzeszkami.
orzeszkami
Do smaku, tak jak w Polsce.
prażonymi. Możemy dymkę, jak ktoś nie lubi, to nie musi być.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Asia, porcja jest naprawdę duża.
No nie jest normalna. Ja bym takiej nie zjadła sama, ale przecież wiesz, że jak jest dużo, to jest dobrze. Taką mentalność mają Polacy, ale to nie tylko tutaj. W Tajlandii na ulicy też je się duże porcje po to, żeby się najeść i być gotowym na dalsze zwiedzanie lub podróżowanie. Muszę go spróbować, jaki on wyszedł.
To będzie dla mnie taka duża porcja, dobra.
Dla ciebie, dla ciebie, zjesz go. A mogę ja chociaż troszeczkę tak spróbować?
No pewnie.
Makaron jest super, widać, że jest sos na nim jeszcze, bo czasami bardzo szybko pije ten sos. Zresztą każdy makaron jest wypijany przez sos. Czy robimy włoskie, czy robimy tajskie. No generalnie tak, warzywka są, jest na bogato, kurczaczek jest, pachnie sosem rybnym, ale bardziej dominuje sos do pad thaia. Czosnkowo, sojowo, barbecue yy, i ten, ta nutka tamaryndowca dopiero później wychodzi.
Porcja jest duża i taką dostaniecie w Tajlandii.
Taką dostaniecie też w Asia Deli na Królowej Jadwigi. Zapraszamy. Są trzy rodzaje pad thaia z kurczakiem, z krewetkami i z tofu dla wegan.
<laughs> Mocno popularna potrawa. Dobra, ja jem.
Może tak, ty możesz, ty ją już znasz.
Ale jak to?
To jest za duża porcja.
Dobra, próbuj.
Lepiej, lepiej żebyś, wiesz, ty trzymasz dietę, ja nie muszę się przejmować linią.
To zostaw mi trochę może.
Nie.
Ty trzymasz dietę, czy ja trzymam dietę?
No chyba ty trzymasz dietę, ja tam...
Nie, no ja się staram odżywiać, odżywiać racjonalnie i zdrowo. Ale to jest zdrowe jedzenie.
Okej. To jest smaczne jedzenie, ale co w następnym odcinku?
W następnym odcinku zrobimy też Tajlandię. Co wy na to? Zupki, Tomka i tom yum. Chociaż nie, tom yum sobie zostawimy na kiedy indziej.
Tym. Ale właśnie ta cytryna koniecznie.
Do skropienia, oczywiście. Czyli znowu last touch.
Las.
Najpierw był sos rybny, a teraz jest limonka.
Otóż to. Kwaśny smak podkreśla resztę smaków. Do zobaczenia w przyszłości.
O!
Żarłok T V.
Żarłok zjadł cały talerz. A w następnym odcinku pokażemy zupę gulasz na bazie mleczka kokosowego. Ale wy też piszcie nam, jaką potrawę azjatycką chcielibyście zobaczyć, abyśmy rozłożyli wam na części pierwsze i zademonstrowali. Zostańcie głodni.